Jestem dzisiaj pozytywnie nastawiony do tego przedsięwzięcia. Mam nadzieję, że przejdę go cały i zdrowy i wrócę do domu. No i dalej będę żył. Dziękuję.
No powiem tak, spacer jak spacer, byle do przodu, byle jak najdalej, byle do celu, nie?
Wiedźmin, Wiedźmin.
Bywaj. <laughs> Czuwaj chyba, czuwaj chyba. Charlie dwa to Charlie jeden. O. <laughs> Co jest? Nie fajny? Fajny. A teraz będzie ząg. Który jest twój? <laughs> Dobra, idziemy. O. <laughs>
Nie, to jest właśnie to, że... Ja od pierwszego obozu już miałem coś takiego, nie?
No.
Że stwierdziłem, że to, to jest właśnie to, nie? To jest właśnie to. O kurde, ale jest piękne miejsce. W miarę płasko tu jest.
No, droga dojazdowa jest.
I tam jest jeszcze takie zejście do jeziora, nie?
No.
Ja pierdzielę.
A pomyśl tu w lato sobie tak z dziewczyną.
Ale cisza w ogóle totalnie nic. Ale klimat.
To był minus dwóch poprzednich obozów.
No.
Że to nie było w takiej dziczy bardziej. O.
Burger?
Może góra. O, o.
Idę. Wiesz, już nie te lata, nie? Z kim się dogadam.
Tak? A po jakiemu? Po jakiemu szprechasz?
No po indyjsku umiem.
A co wy? O, mówisz dzień dobry po indyjskim?
Nie, ale umiem. <laughs> Nie, Salama Fakira umiem.
Aha.
To jest taka indyjska firma, widziałem nazwę. <laughs> Znaczy.
Ale powiem wam.
Wiedźmin, Wiedźmin to traper odbiór. A my w prawo.
Co to teraz?
Tak żebyśmy się trzymali jeziora, nie?
No, żeby tak nie za bardzo zbijać. Bo można obejść jezioro, a można obejść jezioro.
<laughs>
Dobra.
Wiedźmin, Wiedźmin.
Dobrze?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? My idziemy szlakiem cały czas wzdłuż jeziora. Mamy po prawej stronie sto metrów. Masz psa ze sobą? Masz psa ze sobą? Naciśnij i mów.
<laughs> Zawsze robię kupę stała się warchała.
Odebrałem. O, to jest najlepiej, no.
Ona ty siadasz, trzymasz się tam?
Ale jak?
Ty, ale, ale klimat, jak ktoś chce kupić.
No. Ale a, a jest taka, a jest taka, powiem wam, w Warchałach.
<laughs> Ty, no idealna, ty.
Jest taka w Warchałach i ona jest na jezioro, nie? I dotąd masz trzcinę, więc to siadasz, widzisz kajaki pływające? Nie i bombardujesz.
Nie, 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 weź. Oni mają jeszcze kawał drogi do przejścia.
No, rzeczywiście.
<laughs> To po co wziął ten patyk?
<laughs> Dla równowagi go trzymałem. O, ale poszedł.
Po co? <laughs> Tak.
No. To właśnie on.
Dobra. Byli widzeni ten lat. Tak. Nawet widać wasze twarze.
O, no to...
O tak o, tysiąc trzy, o tak o, tysiąc trzy wiesz, tysiąc trzy. Będzie słońce na to, o dobra. No.
Widzicie może?